Zaczynamy zatem kolejny podcast, tym razem o studentach i dla studentów.
Czyli co, pojawia się i znika?
<laughs> No, przekorny tytuł, jak zwykle, prawda? Staramy się tutaj pomyśleć nad takim tytułem, który by zachęcił Państwa do oglądnięcia kolejnej części z Bieńkowską. Tak, pojawia się i znika, dlatego że studenci to jest najliczniejsza grupa na każdej uczelni, ale jednocześnie też grupa, która jest tu relatywnie krótko, bo niektórzy z nich są u nas raptem półtora roku, czyli na studiach drugiego stopnia. I, i, i idą, idą dalej w świat, co jest równie naturalne. Natomiast jest to grupa ekstremalnie ważna, no bo uczelnia jest dla studentów. To nie studenci są dla uczelni, ale uczelnia dla studentów.
Ze studentami jest ten problem, że występuje pewna utrata pamięci organizacyjnej. Co z tym zrobić?
To widać zarówno w samorządzie, jak i w kołach naukowych, że studenci borykają się z dużą rotacją, czyli wymieniają swoje kadry i oni w sposób szczególny potrafią sobie radzić z zachowaniem ciągłości organizacyjnej i pamięci organizacyjnej. I oni to robią w sposób naturalny, czyli jeżeli na przykład jest jakiś lider koła naukowego, to oni wiedzą, że w ramach obowiązków tego lidera jest nie tylko prowadzenie tego koła przez ten czas, kiedy on będzie szefem tego koła, ale także zapewnienie, żeby ktoś przejął po nim to koło, ponieważ wszyscy są zainteresowani, żeby no, na przykład koło naukowe trwało. Czyli to, co u nich jest absolutnie moim zdaniem naturalne i sobie świetnie młodzi ludzie w tym wszystkim radzą, no my mamy jakiś problem, bo odnoszę wrażenie, że często mamy studentów, traktujemy ich od wyborów do wyborów. Spróbujmy rozwinąć tą myśl, bo od, co to znaczy od wyborów do wyborów? To jest ciekawe, ponieważ jeżeli zbliżają się wybory, no to naturalnie tak dużą grupą y, wszyscy zaczynają się interesować, tak? Każdy się zaczyna pytać, jakie oni mają potrzeby, oczekiwania, co włączyć do programu wyborczego i nagle studenci robią się ważni. No, następnie potem daje się im obietnice wyborcze. Pewno każdy ma intencję taką, żeby te obietnice wyborcze spełnić w mniejszym lub większym stopniu i potem przychodzi życie. Dwa lata, które tak w istocie pokazują, co się dla tych studentów realnie zrobiło i czy się do nich poważnie podeszło. Potem zaczyna się kolejny rok, który już właściwie zaczyna kampanię. No i znowu są studenci ważni. To jest znowu jakaś, jakieś nieporozumienie w podejściu do tak ważnej grupy na każdej uczelni. Tu chodzi o to, żeby ze studentami współpracować na co dzień, żeby z nimi budować uczelnię, czyli żeby uczestniczyli w dyskusji, żeby z nimi normalnie rozmawiać, traktować ich jak partnerów. To przypominam, oni są, nie są tacy sami jak my. To jest inne pokolenie, oni inaczej myślą. Ale jeżeli Realnie wierzymy w to, że różnorodność buduje wartość, czyli jest czymś, co sprzyja rozwojowi, no to tym bardziej powinniśmy korzystać z energii, z otwartych głów młodych ludzi i z nimi kształtować tą uczelnię. Dodatkowym argumentem jest to, że ta uczelnia za dziesięć lat będzie ich uczelnią w pełni. To znaczy, mam nadzieję, że niektórzy z nich przestaną być studentami, zaczną być doktorantami, wreszcie zaczną być pracownikami tej uczelni, czyli de facto tą uczelnię robimy teraz dla nich. I w związku z tym trudno, żeby nie uczestniczyli studenci, młodzi ludzie, dziewiętnasto-, osiemnastoletni, dwudziestolatkowie, żeby oni uczestniczyli w tym naszym życiu naprawdę i nie tylko w odniesieniu do tego kawałka dotyczącego ich aktywności, tylko w budowaniu uczelni. I, i rozumiem, że na początku zaczęłam od tego, że gdzieś pojawiają się obietnice wyborcze, ale ja wiem na pewno, i to konkretnie wiem, że studenci będą włączeni w zarządzanie, to towarzyszenie zarządzaniu uczelnią, czyli oni po prostu będą codziennie obecni w życiu tej uczelni. I cały czas wracam do tej pamięci organizacyjnej. Starajmy się zapamiętać, co na początku w kampanii wyborczej, czy w ogóle zapamiętać słowa, które są obietnicami dla tej grupy. To nie może być tak, że my liczymy na to, że oni się zmienią i ktoś zapomni. Ważne jest, żeby te obietnice przeszły w realne działania podczas, podczas, nie wiem, pełnienia określonych funkcji na uczelni, tak? Nie liczmy na to, że studenci się zmienią, bo to w ogóle jest swego rodzaju oszustwo. Dlatego, że no, powinniśmy wywiązać się z tych słów, które padają w różnych okolicznościach. I pamiętajmy, żeby się nie bać młodych ludzi, bo to jest też taka, oni są inni, oni inaczej się z nami komunikują, innych używają technik, być, być może używają innych słów, ale jeśli założymy, a ja jednak staram się przyjąć takie założenie, że intencje mają bardzo dobre, jeśli przyjmiemy, że patrzymy w tym samym kierunku, patrzymy troszeczkę inaczej, to wystarczy się skomunikować. Być może będziemy inaczej mówić o czymś, co do czego mamy wspólne poglądy, ale będziemy mówić innym językiem. No to język nie może stać na przeszkodzie. Musimy po prostu umieć rozmawiać i nie bać się tej grupy, bo to są no, fajni młodzi, młodzi ludzie. Jednym z takich konkretów, które, które, które bardzo mam osadzone w głowie, to jest to, żeby właśnie tę część aktywności studenckiej, która odnosi się do samorozwoju, czyli pracy w kołach naukowych, żeby jeszcze to bardziej wesprzeć. Być może, żeby wypracować to, o czym się mówi od lat, czyli na przykład włączać do programów studiów tę aktywność, którą oni mają w kołach naukowych. To, to jest coś, co pozwoli im łączyć jednocześnie naukę z rozwijaniem swojego potencjału w tych kołach.
Uważam, że to jest bardzo ważne. Oczywiście nie wspominając już o infrastrukturze z tym związanej, tak? Czyli możliwościach technicznych, technologicznych, lokalowych dla tych studentów, którzy chcą podejmować różnego rodzaju aktywności. Uczelnia też powinna to traktować jako bazę. To, to nie może być znowu działanie ad hoc, gaszenie pożarów w tym zakresie, tylko powinniśmy w sposób spójny i całościowo popatrzeć na, na to, gdzie są nasze koła, gdzie, gdzie mieszczą się nasze organizacje, jak działa, czy, czy, czy samorząd ma warunki do tego, żeby realizować swoje, swoje zadania.
Do tej pory studenci byli taką grupą, którą najłatwiej było przestawić z miejsca na miejsce. Można to zmienić?
To dla nikogo nie jest dobre, w tym dla studentów. Przestawianie jakiekolwiek z miejsca na miejsce. Ja rozumiem, że używasz przenośni, mówiąc o tym przestawianiu, zarówno lokalowym, jak i co do ról pełnionych na naszej uczelni, to w żadnym miejscu uważam, że to nie jest dobre. To, to jest, każdy powinien mieć pewną stabilną bazę, która zapewni mu to, że będzie mógł normalnie realizować swoje zadania i normalnie rozwijać się w ramach realizacji tych zadań. Cały czas mówimy o tej bazie, tak? Czyli o, o infrastrukturze, o partycypacyjności studentów, a tak naprawdę popatrzmy na otoczenie, jak ono się zmienia i jakie zmiany następują w tych, wśród tych młodych ludzi. Między innymi pojawiają się różnego rodzaju problemy, które powinny być od razu rozwiązywane. Ja chciałabym zwrócić uwagę na przykład na to, o czym coraz szerzej sami studenci mówią. Sami studenci mówią, to jest konieczności dbałości o zdrowie psychiczne młodych ludzi, co jest o tyle szokujące, że to wychodzi ze strony młodych ludzi, bo oni zwracają uwagę na to, żeby zadbać o zdrowie psychiczne swoich kolegów, no i swoje przy okazji. Nie mają z tym żadnego problemu, że mówimy o ewentualnych chorobach natury psychicznej, czy niedawaniu rady z życiem codziennym, czy z nauką, bo to jest obciążające dla tych młodych ludzi. No i na przykład takie problemy powinny być natychmiast rozwiązywane we współpracy, być może we współpracy z innymi uczelniami w środowisku akademickim, nawet Wrocławia. Ale nie możemy zamykać oczu na te problemy, które współcześnie dotykają młodzieży i są dla nich ważne. Chodzi o to, żeby się też nauczyć słuchać studentów, bo rozmawiać to jest jedna rzecz, natomiast y, trudną sprawą jest nauczenie się słuchania y, tego, co oni mają do powiedzenia, bo to tak naturalnie w rozmowie to czasem y, się ograniczamy, no bo to jest rozmowa, natomiast nauczyć się bardzo mocno słuchać tego, co mówią studenci. I głos studentów jest ekstremalnie istotny i tutaj y, widać na przykład, co studenci potrafią pisać w systemach ankietyzacji. Sami, sami wiemy, jaki mamy problem z ogólnym systemem ankietyzacji. Tak? Ona okazuje się nieskuteczna w różnych wymiarach, są różne przyczyny i rzeczywiście tych ankiet jest wciąż za mało, żeby, żeby uznać, że one są miarodajne i, i, i ewentualnie coś tam z nimi na szeroką skalę robić, ale każdy prodziekan wie, że należy popatrzeć na to, co w tych ankietach jest napisane w tym tak zwanym wolnym wolnym polu, gdzie można swobodnie zawrzeć wypowiedzi. Okazuje się, że ci studenci, co prawda myślę, że w tych wolnych polach umieszczane są skrajne wypowiedzi, czyli albo skrajnie na tak, albo skrajnie na nie. Natomiast warto popatrzeć na obie skrajności, bo rzeczywiście wtedy, wtedy studenci pokazują tych prowadzących, którzy są świetni, ale też pokazują tych, którzy no, zachowują się nie tak, jak powinni. I wtedy też każdy prodziekan wie, że powinien szczególnie się przyjrzeć zgłaszanym w tym systemie patologiom i zadziałać natychmiast, nie czekać, aż przyjdzie jakiś okres rozliczenia czy oceny okresowej, tylko w przypadku, kiedy studenci zgłaszają jakiekolwiek sytuacje, które są patologiczne, to na tej uczelni powinien być system, który natychmiast rozwiąże problemy, które są pokazywane przez studentów. I No i ja bym tu też dała wykrzyknik, bo, bo to jest dla mnie dramatyczna sytuacja, kiedy student nie może się przebić przez jakieś struktury, nie może się przebić ze swoją wiarygodnością, natomiast dzieje mu się krzywda. Czy przemocowo jest traktowany, czy nierówno jest traktowany. Obowiązkiem prodziekanów, dziekanów i wreszcie rektorów, prorektora jest to, żeby takie sytuacje natychmiast rozwiązywać. Nie może być na nie miejsca na tej uczelni. Chodzi o to, żeby rozróżnić normalne funkcjonowanie od sytuacji kryzysowych. Mi się wydaje, że to niemal w każdym podcaście się przewija. I w tym aspekcie zwracania uwagi na sytuacje patologiczne nie ma czasu na działanie systemowe. To znaczy nie możemy czekać, aż system zadziała i ze swoją bezwładnością rozwiąże problem. Problem musi być rozwiązany przez konkretną osobę i ma dotyczyć konkretnej osoby, tak? Czyli jest ktoś pokrzywdzony, jest ktoś, kto krzywdzi na przykład. I w każdej organizacji powinny być takie rozwiązania, które umożliwią natychmiastową weryfikację i natychmiastowe działanie. Ciała do tego powołane muszą być skuteczne. I to dotyczy też takich sytuacji, które mogą mieć miejsca, kiedy no, wiarygodność jakby y, może być poddawana pod wątpliwość, bo tak jak powiedziałam, na początku trzeba zweryfikować też wiarygodność, ale to trzeba robić szybko. No bo jeżeli komuś się dzieje krzywda po jednej czy po drugiej stronie, no to nie ma miejsca na zwłokę.